Cześć moi drodzy. Em, dzisiaj jadę pierwszy raz z przodu. Widzicie? Em, no je, em, widzę, mamy tutaj w moim samochodzie, w taty samochodzie i moim taki monitorek. Tam z tyłu kiedy, tam z tyłu będzie Kornelka z mamą siedzieć, a tutaj to ja siedzę, a tata tu koło mnie.
Co byś jeszcze chciał powiedzieć do widzów?
No, ym, jak wiecie, właśnie teraz jedziemy do domu i wtedy, gdy Szymek do mnie przyjdzie, to będę mógł z Symkiem nagrać wam filmik jeszcze na YouTube.
Czwórka Polskie Radio, audycja Gra z o szczeniętach dzisiaj rozmawiamy. Naszym gościem jest Monika Sacewicz, hodowca psów rasowych, technik weterynarii. Już minął ten okres przygotowania, ten okres obecności szczeniaka
Oglądajcie moje filmiki.
Pozdrawiamy, pa!
matki. No i szczeniak idzie do nowego.